Cześć. Na pewno znacie powiedzenie szewc bez butów chodzi. No i się troszeczkę to sprawdza. Na warsztacie dzisiaj mój prywatny wzmacniacz Sony TA-F770ES. Zakupiony, jak dobrze pamiętam, 2 lata temu. Pograł chyba ze mną około pół roku. Powędrował na półeczkę. No i tak siedział tam. Ale impulsem do wzięcia go na warsztat był zakup tunera, który prezentowałem w filmie. I trafia na warsztat właśnie ten wzmacniacz. Trapi go to, co większość wzmacniaczy pełnoletnich i więcej. Akurat seria S i te wzmacniacze charakteryzują się tym, że po pewnym czasie wariuje nam selektor wejść. Potrafi on samoczynnie przerzucać nam wejścia, co tutaj miało miejsce w tym egzemplarzu, czyli słucham na CD, nagle przerzuci mi na AUX, albo na tuner, albo na tape. Co więcej, trzeszczący potencjometr, trzeszczący source direct. Pozwolicie, że już nie będę tego prezentował, ale widzieliście to nie raz. Coś tam oczywiście w lewej kolumnie chyba było, więc pewnie przekaźniki do czyszczenia. I tak jak widać, generalnie wzmacniacz w dobrej kondycji, ma boczki i ma jeszcze jedną ciekawostkę. Nie chcę mi się przekręcać go, bo on trochę waży, ale może mi się uda. Ma taką jeszcze jedną ciekawostkę, czyli dołożone ma gniazdo IEC przez poprzednika gdzieś tam kiedyś z włącznikiem, z bezpiecznikiem. Mi się to podoba i fajnie. I dobrze, że coś takiego ma, bo ja lubię, jak przewód mi nie zwisa. Mamy jedno gniazdko i to też bardzo fajne, bo to Wam pokażę później, po co ono mi się przyda, ale to w kolejnym części, jak i tutaj mamy wyjście na tuner, sterowanie tunera. To już się chyba domyślacie, po co mi był ten tuner i dlaczego ożywiam wzmacniacz. No i tyle. No i co robimy? Opisywać chyba nie będziemy. Wejścia RCA pozłacane, mnogość wejść, zaciski konkretne. Bardzo fajna sprawa, że przyjmuje i banany, i przyjmuje i widełki, bo nie zawsze jest to w parze. Lekko przykurzony, jak to wzmacniacz, który stał na półce. Także sobie będziemy go czyścić. Co więcej, z przodu Selektor wejść na mikroswitchach, czyli ale cały przełącznik wejść jest napędzany silniczkiem, to Wam pokażę. To trzeba wyczyścić i tą płytkę, która daje nam sygnał do mikroprocesora, jaki mamy aktualnie wejście, musi być czyściutka. Dwie pary zacisków głośnikowych, wyjście na przedwzmacniacz, mono, stereo, filtr subsoniczny, wyjście nie, tu mamy rec out, a tu direct input, czyli powiem szczerze, nie wiem, pętla jakaś, co przyjmuje na wejście, adaptor, źródło czy direct. To ciekawe, nigdy tego nie używałem, więc przyznam się szczerze, nie wiem. Impedancja wkładek do wyboru, to też wyczyścimy. Klapka na szczęście nieurwana, działa. I co? Napędzany oczywiście silnikiem Alps jako potencjometr głośności. Rozbieramy, zaczynamy oględziny, co jest w środku. Mam nadzieję, że dzisiaj w jedno popołudnie mi się uda go ogarnąć. Taki jest plan, żeby jutro już go posłuchać. No i w środku nic strasznego tutaj nie widać. Ładnie zrobione to gniazdo, estetycznie. Nie jest to wyżnięte przez rzeźnika. Ja widzę, że niektóre luty były poprawione. Tu mi się jeden lut nie podobał od selektora, więc nie wiem, czy był rozkładany. Być może już był rozkładany, ale chyba wszystko zrobione w miarę uczciwie, że tak można powiedzieć. Masę kurzu, więc ja odpalam odkurzacz, wypędzelkuję. Zobaczymy, jaki będzie efekt po. No i po odkurzeniu, po wypędzelkowaniu już wygląda to dużo lepiej. Odkurzacz w pogotowiu. Zabieramy się za pełen demontaż. Panel przedni ładnie schodzi. W porównaniu do Pioniera, no to jest bajka. Tutaj serwisować ten upakowany również wzmacniacz. Wszystko fajnie przemyślane, także do dzieła. Te kondensatory sobie wymienimy, bo to już z doświadczenia wiem, że one się tutaj na stabilizatorach dość mocno przygrzewają i są do wymiany. Sprawdzimy sobie główne te puszki. Powinny być ok. Mam nadzieję. 18 tysięcy mikrofaradów, 63 V, a zobaczcie, jaki rozmiar. I pomalutku do przodu, po zdjęciu gałki, panela i subpanela, odpięciu tam całej logiki, zostaje nam taki oto efekt. Ściągamy teraz nasadki, które są bardzo ciężko i demontujemy dalej. Niespodzianka, co my tu znaleźliśmy? Agrafeczka gdzieś wpadła, dobrze, że nie na Końcówkę mocy, gdzie jest sterownik cały tranzystorów końcowych. Mogłoby się źle skończyć. Płytka wzmacniacza napięciowego ogarnięta, wyczyszczona, trochę kondensatorów wymienionych, elektrolitycznych. 1000 mikrofaradów, 100 mikrofaradów i 22 mikrofarady w sprzężeniu zwrotnym. Troszeczkę mniej pojemności, więc wymieniłem. Poszły Epcosy i Panasoniki. Lecimy dalej. Teraz czas na przełączniki, potencjometry. A może najpierw jeszcze zajmę się płytką przedwzmacniacza gramofonowego. Tutaj też te kondensatory sprawdzimy. Często lecą. I czas na przełączniki. Selektor wydaje się, że zapryskany, tłusty. Potencjometr głośności do wyczyszczenia i do kalibracji, bo jeden kanał gra głośniej. No i reszta przełączników. Nie ma ich zbyt wiele teraz. Potencjometr już wyczyściłem. Płytki już załatwione. Kondensatory wymienione. Zostało jeszcze przełącznik wkładek. Jeszcze przekaźniki z tyłu na panelu tylnym do wyczyszczenia obowiązkowo. I składamy. Styki mocno brudne, mocno brudne. Także jedziemy z koksem, czyścimy. Zaraz będzie rzut po wyczyszczeniu. Jest to tarcza, która daje informację o położeniu włącznika, przełącznika selektora, jak zwał, tak zwał. No i jeżeli jest brudna, procesor otrzymuje błędne informacje i przerzuca nam przełącznik. I tak tarczka wygląda po czyszczeniu, śnieżno-biała. Tutaj również dużo zielonego osadu, jeszcze to wypukam raz. Zobaczcie, gdzieś mam. Tak wyglądały patyczki, dużo zielonego. Jakieś tlenki po kontakcie tu jeszcze wypukać zostało mi w tych wgłębieniach, żeby nie korodowało nic. Smar do styków i składamy. Przełącznik już wyczyszczony. Zobaczcie, jaka to jest skala. Wszystko malutkie. Te lubię najbardziej składać. Te są najfajniejsze do składania. Najwięcej niecenzuralnych słów czasami przy nich pada, jak się je składa. Potencjometr głośności. Ciemny, czarny. Tutaj dodatkowo pęknięta jeszcze ta biała nasadka. Także musimy to skleić i dopiero składać. Jeszcze zapomniałem o tych dwóch przełącznikach przesuwnych, już je wyczyściłem. A przy okazji coś tutaj się zadziało, jakieś ścieżki zostały uszkodzone, ktoś je przedłużał.
No jest to dobrze zrobione, jest zrobiona zwora. Nie wnikam, co tu się zadziało, ale poprawimy to. Kryłem zworki solder maską, nie rzucają się tak w oczy i zabezpieczone są. Poza tym zapobiegają odklejaniu się tych zworek od płytki. I luty poprawione, płytka umyta, tranzystory oryginalne, kondensatory główne zasilania powyżej nominalnej pojemności, ESR niskie. Skręcamy dół i odpalamy. I wzmacniacz wstępnie odpalony. Źródła działają teraz bez problemu. No i zobaczmy sobie, jak wygląda oscylogram i pomiary. I oscylogram pokazuje, jak działa ładnie potencjometr, równo kanały. W tym zakresie najbardziej roboczym, bardzo liniowo. Ok, ustawmy sobie 4. O, czyli około, w tym momencie mamy około 2 watów RMS. Zobaczmy, jakie jest zniekształcenia. I przy 2 watach mocy RMS 7000, kanał lewy 7000, kanał prawy, kanały równo. Także bardzo, bardzo ładnie. Jeszcze zobaczę, czy regulatory barwy na 0. Tak, regulatory barwy na 0. Włączmy Source Direct. Source Direct, również kanały równo. Nie ma problemu. No i takie wyniki. Ok, żeby go nie grzać, bo już złapał. O kurczę. Zobaczymy sobie, ile ma stopni. Zobaczmy, ile radiator ma już. No, około 45 stopni przy 2 watach RMS. Powiem Wam, że na dotyk to się wydaje, że jest dużo więcej. No, ale może i 45. No, dokładność tego przyrządu jest powiedzmy plus minus 5, więc ja myślę, że to około 50 już ma. Ok, jeszcze zobaczę, działa, wszystko działa. No to co zostało? Dokręcić subpanel, czy tam panel zewnętrzny, wszystkie śrubki. Przetrę jeszcze te zacieki z kurzu jakąś ściereczką. Odłączymy na razie zasilanie. Co zostało zrobione? Wymienione trochę kondensatorów, przede wszystkim wszystko wyczyszczone. Jeszcze sobie zrobimy podsumowanie, zakładam panel. I oto zestaw w całej krasie.
Tymczasem wczoraj swoje urodziny świętował MCA.
Wzmacniacz zrobiony, tuner, bohater poprzedniego odcinka naprawiony.
Jeżeli wiedzą Państwo, voice, no to pewnie wiedzą Państwo już,
Tak to się komponuje. Wszystko działa, zdalne sterowanie jak widać. Sprawne przerzucanie źródeł również.
swoje urodziny kilka dni wcześniej.
System jest tak zrobiony, że podłączony jest pod gniazdko Z dostępem do Wi-Fi, które mogę programować. Zaprogramowane mam, że włącza mi się rano, budzi mnie jakaś tam audycja, jakaś tam stacja. Mogę wyłączać, włączać, włączać zdalnie. No i co? Podpięty jest oczywiście tuner kablem Ctrl S ze wzmacniaczem. Przez to mogę pilotem, sterując poprzez wzmacniacz, przerzucać sobie chociażby presety na stacjach, które są zaprogramowane wcześniej na tunerze. Potem mało tego mogę również zmieniać sobie oczywiście źródła wejść na wzmacniaczu. No i tyle. I tak wygląda to. Fajnie, że udało mi się skompletować. 730, troszeczkę starszy model od 770, ale całkiem ładnie się komponuje. No i tyle. Teraz czas na słuchanie. Niech służy długo i sprawnie. Oczywiście te wzmacniacze to mam troszeczkę źle ustawione. Ja muszę to zmienić. Nie może, raczej nie to, że nie może, nie powinno nic stać na tych wzmacniaczach. One się dość mocno grzeją, nawet do 50 stopni radiator osiąga, bo prąd spoczynkowy MOSFETów w końcówce mocy jest dość wysoki. Oddają one dużo ciepła, więc ja muszę tu zrobić małe przemeblowanie. Tutaj jeszcze Yamaha M60, pełen zestaw T85 i C60. Chyba powędruje na razie na półkę, a centralne miejsce zajmie Sony i wtedy położę tuner obok wzmacniacza. Pozdrawiam, miłego oglądania i miłego, przyjemnego słuchania muzyki.
I ain't worried about it.